Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z piękną modlitwą do Maryi o pomoc w Twoich życiowych sprawach. Wysłuchaj jej w cichym, spokojnym miejscu, najlepiej przed lub po prywatnej modlitwie. Możesz skupić swój wzrok na wizerunku Matki Boskiej, jeśli masz go blisko. Możesz również delikatnie przymknąć oczy. Postaraj się skupić na swoim wnętrzu, na tym, co czujesz do Maryi. Czy obdarzasz ją miłością? Czy pamiętasz o niej na co dzień? Ona jest Twoją najlepszą matką w niebie. Jak zawsze jest teraz tuż obok, gotowa, by Cię chronić, by wysłuchać tego, co masz jej do powiedzenia. Pobądź z nią przez chwilkę w ciszy. Pismo Święte mówi: trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Matka Boża od zawsze wiedziała, jak powinniśmy zachowywać się w obliczu wszelkich trudności. Wiedziała, że jedynym dobrym wyjściem z każdej sytuacji jest wsłuchiwanie się w słowa Chrystusa, zawsze życie z Nim w bliskości, nieustanne podążanie za Nim.
To dlatego Maryja nazywana jest naszą pośredniczką i orędowniczką. Ona tak pięknie potrafi zanosić nasze prośby do swojego Syna. Pomyśl teraz o tym, co cię czeka, a co sprawia ci problem. Być może dziś musisz załatwić coś trudnego, ważnego. Być może czeka cię to jutro lub za jakiś czas. Co takiego napełnia cię lękiem i stresem? Pomyśl teraz o tej sytuacji i poproś Matkę Bożą, by przeprowadziła cię przez nią bezpiecznie, by trzymała cię za rękę, towarzyszyła w każdej minucie tych trudnych dla ciebie chwil. Ona nikomu nie odmawia swego miłosierdzia. Teraz zobacz oczami wyobraźni tę trudną sytuację. Zobacz siebie i zobacz Maryję, która stoi obok ciebie i dodaje ci otuchy. Tak właśnie będzie. Ona nigdy cię nie opuści. Będzie trwać przy tobie tak, jak do końca trwała przy swoim synu. Ona doskonale rozumie każdy ból. Ona zawsze przynosi pocieszenie. Cokolwiek trudnego ma zdarzyć się w twoim życiu, twoja niebiańska matka będzie czuwać, nieustannie modląc się za ciebie i wszystko, co dla ciebie ważne. Nie bój się, wspiera cię całe niebo.
Niech Matka Boża napełnia Twoje serce siłą, odwagą i nadzieją. Niech błogosławi Cię i strzeże w każdej życiowej sytuacji. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.